Hejka, hejka! Dzisiaj jest czwartek i jak niektórzy wiedzą, jutro jest kastracja Mikiego i pomyślałam, że nagram wam z tego vloga, także miłego oglądania. Hejka, hejka, witajcie w kolejnym dniu. Jest piątek, godzina dziewiąta dwadzieścia jeden, a Miki kastrację ma zaplanowaną na godzinę dziesiątą. I teraz będę mu przygotowywała transporter, a on dokańcza swoje śniadanie, ponieważ weterynarz nam powiedział, że ma zjeść normalnie śniadanie. Także on je teraz kończy. A więc tak wygląda nasz transporter. W środku jest podkład higieniczny i siano. Niestety nie miałam czystej rolki po papierze, do której mogłabym dać siano, dlatego dałam siano tak normalnie. Ok, a więc ja jeszcze owinęłam transporter ręcznikiem tutaj po bokach, ponieważ jak będziemy wychodzić, to żeby Mikiemu nie było zimno. I tak wygląda gotowy transporter. Hejka, hejka, jest godzina jedenasta pięćdziesiąt dwa. Ja już jakiś czas temu zawiozłam Mikiego do weterynarza. Weterynarz go tam zbadał, zważył. Miki jest zdrowy i gotowy na kastrację. Teraz pewnie już jest w trakcie kastracji, a ja przyjechałam już do domu. I właśnie posprzątałam w jego klatce. Jedyne, co się zmieniło, to to, że dałam na spód klatki podkład higieniczny, dałam też podkład higieniczny do kuwety i taki kocyk, jakby było mu zimno. Od góry wygląda to tak. Tutaj ma paśnik, kuwetę, a pod nią jest pelet, kocyk, podkład higieniczny i dwie miseczki, jedna na jedzenie, a jedna na picie. Tak wygląda gotowa klatka na powrót Mikiego. I też moja mama była dzisiaj w aptece i kupiła Mikiemu takie podkłady higieniczne, ponieważ nam zostały dwa ostatnie, które są akurat właśnie w klatce, i kupiła nowe, abyśmy mieli po prostu na zapas. A tu są te, to jest już chyba puste opakowanie, tu są te, które już zużyłam. I potem najprawdopodobniej odezwę się do Was, gdy dostaniemy telefon, że Miki się już wybudza i możemy już po niego przyjechać. Hejka, hejka, my już jesteśmy w domu. Miki był już wybudzony i mieliśmy już po niego przyjechać tak około po piętnastej, a jest godzina szesnasta trzydzieści jeden. Odzywam się tutaj do Was tak późno, ponieważ potem musiałam jeszcze pozałatwiać kilka spraw, ale ważne, że się odzywamy. Jak widać, Miki ma się bardzo dobrze, ma apetyt, pije, załatwia się. Jest jeszcze troszkę osowiały, ale to jest po kastracji w pełni normalne. Za kastrację zapłaciliśmy dwieście czterdzieści złotych, ale nie dostaliśmy żadnych leków i jutro, czyli w sobotę, będziemy jechali jeszcze na zastrzyk przeciwbólowy i antybiotyk.
Byłam też po odbiorze Mikiego w zoologicznym i zaraz Wam pokażę, co kupiliśmy. A więc kupiłam Mikiemu takie sianko naturalne. One było po cztery pięćdziesiąt, więc naprawdę tanio, a Miki je bardzo lubi. Kupiłam mu jeszcze prezent na święta, ale na razie Wam tego nie pokażę, tylko pokażę Wam to w święta. Miki dostał też od mojej przyjaciółki prezent, dlatego Wam go teraz pokażę. Pierwszą rzeczą jest liść porzeczki. Dalej mamy pokrzywę, liście truskawki, mniszek lekarski, kwiat kocanki piaskowej i dwie ostatnie rzeczy to liść lipy i kolejny woreczek liści lipy. Bardzo dziękujemy za paczkę, Miki na pewno się ucieszy. Możecie też wbijać do mojej przyjaciółki na Instagrama, nazwa gdzieś się tu wyświetli. Tutaj mamy naszego mniszka, a teraz uzupełnię go mniszkiem od mojej przyjaciółki. <laughs> Mniszek uzupełniony. Teraz kocanka. Dalej uzupełniamy liście truskawki. <laughs> Ile tego jest? A więc to chyba na tyle z tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało i możecie pisać propozycje na następne filmiki. Wpadajcie na naszego Instagrama, nazwa gdzieś się tu wyświetli. Do zobaczenia!